Mhm.
Ktoś leci.
Teraz muszę jakąś broń znaleźć. Z tego to się czuję źle.
Czytam gościa.
Wędkę mam, co za gówno.
Dobra, jest sztywny.
A czyli kanister ci dokłada jako kolejny item. Tylko że ponad item, czyli nie psuje ci, wiesz, ilości zebranych przedmiotów.
Mhm.
A ciekawe, czy kanister ma jeszcze inne zastosowanie, na przykład jakby w niego strzelił.
No i jak się samochody podobają Marcinowi?
Ciekawe, czy eksploduje. Może tak być.
Marcin podnieca się jak gimbus.
Ty, trzeba sprawdzić, czy kanister potrafi rozpieprzyć coś.
Bardzo to nie
Tak, znajdziemy kanister, bo na pewno gdzieś tu jest.
Spodobały ci się samochody, tak?
Fajne, fajna, fajna sprawa. <clears throat>
Że jak dodali helikoptery, to też pamiętam, że ci się podobało.
A jeszcze coś będą jakieś atrakcje w tym sezonie?
No helikoptery są do tej pory kozackie. Ktoś do mnie kurwa strzela, tylko nie wiem skąd.
Co mówiłaś?
Czy jeszcze będą jakieś atrakcje w tym sezonie?
Tak, ten.
Chyba nie.
Nie wiem, jeszcze fajnie
Bo kiedy ten sezon się miał skończyć w ogóle?
Nie wiem, jeszcze tam 9. tydzień przecież jest, żeby odblokować resztę rzeczy, także... A był 7, nie?
Ale dostał ze snajpy.
Już czekacie na nowy, fajnie.
Nie no. W tamtym sezonie to czekałem, ale bo się strasznie przedłużał. Jak ten się nie będzie przedłużał,
No szybko pójdzie, tak?
to szybko pójdzie, nie?
Nie no, bo to wiesz, ile możesz, nie? Ten, a tu jest tak fajnie, że jeżeli będzie szybko, no to wiesz.
Zresztą teraz też nie gramy tak dużo jak wtedy.
No tak.
Mhm.
To wtedy to już było takie nawet rachunek za prąd to odczuł.
Nawet to ja odczuwam.
Tak?
No, 30 zł więcej nam wtedy przyszło za prąd.
Mówisz?
No, tak.
Mhm. No na pewno, nie.
Uuu, stalowa skrzynia.
Nic nie jest za darmo.
Uuu.
Chopka.
Hopka też jest. A może sobie ją wezmę?
Wózek widłowy do góry kołami, ciekawe, da się jeździć?
A ryba co daje?
Ryba? Zdrowie.
A czego nie wziąłeś? Wyrzutnia rakiet i
Nie, jak wyrzutnia rakiet.
harpunów i strzelby.
Harpunu i pompkę fioletową, znaczy niebieską, bo mam złotą pompkę.
Mhm. Nie wiem, czy ta chłopka to
Hopka jest...
O, oponę przestrzeliłem.
superaśna.
Ty, ciekawe.
Do i zaleca.
Poczekaj, oponę można trafić.
Tak?
Ty, ja wiem, dlaczego zwolniłeś.
O, teraz się ulepszymy trochę.
Oponę mi przestrze.
Opony da się przestrzeliwywać w tych samochodach.
Mhm. Aha. To może on mi w oponę strzelił i dlatego.
No. Ty, a tu mam całego tira z naczepą. A nie, naczepa została.
Naczepa się rozwala, jak wsiądziesz.
Dlatego jest tak dużo tych samochodów, że można je dewastować pewnie. O to chodzi. A teraz wsiądę. Da się jechać bez opon.
Ja też mam tira.
Ale ten... Strasznie wolno jeździ. Czekaj. Wsiądź do mnie, to inni wpadną te.
Czemu z kołami?
Zaraz taksi podjadę do ciebie.
No bo ma ten, blokadę na koło.
Mhm.
Ja jestem przy wyjściu. To ciężko stąd wyjechać w ogóle. O, ktoś idzie. Stopy słyszę.
Jedzie to.
Szczerze bym trafiał, to by było super.
Chodź ten. Poczekaj, wsiądę do ciężarówki.
Co?
Tak.
I co sobie
Kitek wystaje. <laughs> Fajnie uszy na wietrze.
A popatrz, możesz na kipie stanąć z tyłu?
To jak jedziesz, to temu kitkowi uszy się od wiatru trzęsą.
Na kipie możesz? Ty możesz ten, przesiadać się? Mało paliwa.
Nie, no nie mogę, bo to jest jedno miejsce tylko.
Aha, to lecimy po taksówkę, bo mi nie wpadło to przewieźć pasażera. Zaraz idę po taksóweczkę.
Może to trzeba przejechać jakiś odcinek, bo mi wpadło dopiero po jakimś czasie.
Aha. No ale taksówka jest taka lepsza. No. Zapraszam.
Was ist das? Kitek, kitek, kitek. Chcesz jechać na CPN, to tu przez most będzie trzeba przejechać.
I tam masz za mostem po lewej będzie CPN-ik.
Ojej, to się
Kto? Ty?
Nie, to tak.
Tak?
Próbowałam to zbudować.
Nie! No i po CPN-ie.
<laughs> Czekaj, jeszcze z drugiej strony. No nie wpadło mi. Musisz się przesiadać.
Nie pół, o ja przyjemnie.
Trochę.
No to dobrze.
Poza tym swoim
O, tu jest CPN.
Weź pistolet i
przepraszam.
Po lewa.
tankuj.
Ty, coś tu się dzieje. Czy to ty tak hałasujesz? Chyba ty. Słuchaj, blub, blub, blub.
Żłopie tak jak się należy. Dobra, dawaj. Skakuj, majster.
Taksi. Nie potrącaj mnie. O. Pijany kierowca taksówki. Wiezie uzbrojonego kota. Panie, nie kłamie. Kot mnie steroryzował.
<laughs>
Karabinem.
Mechaniczny. Mechaniczny kot.
Panie, idziesz pan na krew. Jedzie.
Tam po trawie kiepsko jeździ. Ta, wolno jeździ po trawie. Po asfalcie to... Jest szofer.
O, ta Lambo stało tam.
14 tysięcy.
Wejścia zostawił mnie w środku.
Się przesiądzie.
No cóż, Lambo
Dobrze, że nie spadłem z tego mostu.
<clears throat>
Poczekaj na mnie.
po prostu jedzie Lamborghini.
Jeździłem.
Aha.
Ona ma nitro, ale to trzeba by na CPN skoczyć. O, tutaj i to dobrze, dobrze i dobrze.
A jak to? O, jest.
I tu CPN tu będziesz miał, o tutaj. Tylko nie walnij w dystrybutor znowu.
Kala jak...
O, tam ktoś wyjechał.
O, jest ktoś. No widzę.
Zabiłeś go!
<laughs> Nie wiem.
Nie, ja go zabiłem, bo mi wpadło powalasz strzelbą.
Chyba to nie.
Paliłeś go!
Dawaj, goń go, goń go, frajera!
<laughs> Dobre.
Ja już mam naładowaną pompę.
<laughs>
Dawaj,
Mhm. Ty, ale on się ostrzeliwuje. To co to jest?
To ja do niego strzelam.
A. Gdzie on kuźwa jest?
Tam. Ale paliwo nam się chyba skończyło.
O. Brak paliwa. Kuźwa. Jemu też się może skończyć. Ty, ale tamtego trzepło?
Znaczy ja go ze strzelby rozwaliłem, zanim go potrąciłeś.
Aha.
Ale potem chyba go dobiłeś, dojechałeś go, jak się czołgał.
Możliwe.
O, idą tam.
Ja widziałem tylko, jak śmigło mi coś nad maską.
Agenci.
Kurwa, dlaczego będzie się zajmował jeżdżeniem, a ja nie mam ani spluwy normalnej, nic nie mam.
O nie, to
Jeszcze jednego marudera muszę zabić, żeby mi zadanie weszło. Jaki mam ładny, kolorowy karabin, co nie? Nie, weszło. Idziemy na CPN.
No, nie mam ani amunicji, ani niczego nie mam.
Woda ich zniosła.
No co?
Gdzie?
Jest silny.
No tak.
No właśnie widzę, lecę po coś kuźwa ze strzelania.
Cześć. Cześć. O, a ciekawe, czy tym by się dało jechać. Pewnie nie.
Nie, no to chyba tylko atrapa jest.
Sztucer.
No, szkoda.
Nie no, auta są kozackie.
Ale ładnie żeśmy tamtych załatwili.
<clears throat>
Ten jeden uciekał jak poparzony.
To było piękne. Ty, ale ten, on, jak ja w niego uderzyłem z większą chyba szybkością, to nade mną przeleciał w ogóle ten jego samochód. Możliwe, że wiesz.
No bo ty masz taki spiczasty czubek miałeś i on po prostu jak po chopce.
Ale on też Lambo leciał chyba, tylko żółtym. O, kanister.
No w sumie tak.
Czekaj, zobaczymy. A, wylewam ropę. A poczekaj, strzelmy w to. Patrz, pali się. Widziałeś? A jednak.
O, tu jest samochód za tym. Za CP.
Ty,
A nie, on ma blokadę.
kanister wybucha przy
Do blokady to przyjdzie.
Ty, bo my jesteśmy w kółku, a kółko jest malutkie.
strzelaniu. A nie, to kanister nie dodaje tego.
Majka. Dobra, zrobi to.
Nie jestem. No.
Dawaj do tej chałupy się schowamy i zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie.
10 zostało, ty. Tu mówisz?
Nie powiem, żeby tej apteczki nie wziąć.
Ja mam rybkę.
Jedną.
No jedno.
Ona daje tyle samo ta apteczka.
50.
Mhm.
Ale się szybko zjada. O, chyba tamten.
Samochód.
Ja.
Dawaj po cichutku. Zadymę zrobił. Ty, dwa samochody. Dwa są samochody. Gdzie ty żeś polazł?
Tu jestem za tobą cały czas.
O. Ktoś do nich pruje. Ja bym tu poczekał.
No i dobra.
Idę na strych.
Ja nawet do łazienki poszedł.
Ja na strych wlazłem.
Dzisiaj sprawdzam.
O, ktoś przyleciał na lotni.
Mhm.
Jak będzie szedł po schodach, to wtedy można zobaczyć. Basia zobaczy was wcześniej, bo wejdzie od dachu.
Dobra, trzeba armaty przeładować.
Nas to na razie nie widać.
Dobrze by było, żeby was nie było słychać.
Jesteśmy kucnięci, to nas nie słychać. Że my też nic nie widzimy.
No ale w kółko jesteś.
8. Ty, duże kółko, mało gości. Teraz wszyscy się bawią samochodami i giną <laughs> przez to. Podasz mi liquid?
Słychać było właśnie samochód.
Mhm.
No i lotni. No to lotni to lecimy.
Słychać nawet.
Szósteczkę jakąś, jakąkolwiek. Nie no, samochody to mnie rozjebały. Są świetne. Świetne, jaram się jak gimbus, ale są naprawdę rewelacyjne.
Która godzinka? Która godzina?
10.
No to zaraz kończę.
Ale mój żel się jeszcze nie wchłonął.
Masz głowę?
Tak. Dobrze by było, żeby się wchłonął do końca.
6. Kółko się przesunęło. 117 poziom.
A w tamtym skończyłeś na którym 200, który był?
Musimy stąd spierdalać.
40?
Ty, jak nietypowo kółko się kończy w ogóle w jakimś z dupy miejscu.
Tak.
Pamiętasz takie miejsce?
Tak?
Dobra, wychodzimy stąd.
200 kół. To
<clears throat> Kurwa, no takie miejsce nie pamiętam, żeby się tu...
5, to 2,5 ekipy.
O, są.
Są tu.
Wiem, Basia, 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 Basia.
Uciekł.
Na lotnie uciekł.
To się nie daje tutaj.
Tam się zabudował.
Dla chłopca chyba. Strzela.
Nie idź tam.
Nie?
Po co?
Myślałem, że... O, jeszcze się ktoś tam napierdala.
Dawaj do mnie, będziemy sobie na skraju.
<clears throat>
Trzech.
Ty, trzech zostało.
Czyli tamten gościu, co mówiłeś, żebym nie szedł do niego, tam jest.
Teraz nie dajcie się zabić.
No.
Albo i nie ma go.
Te wielkie kółko strasznie. Będziemy długo go kurwa szukać. Jest, poleciał na lotni tam. I na przystawce lata.
To się zabuduje.
Kurde, jaki czereśnie.
Na górę poszedł.
Widzę.
Tam.
Ale koło wielkie jeszcze jest.
No, trochę burzy. No dawajcie go. Burza go zniszczy.
Ty, jego tam już nie ma.
Poleciał. On ma przystawkę.
Uważaj, żeby nas nie zaskoczył. Jest!
Jest, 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 jest.
Dawaj, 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 dawaj.
Przystawkę ma.
Mówiłam, że ma przystawkę.
I pompkę ładowano tą.
Dawajcie go, dawajcie, dawaj.
Ale się buduje.
Ja nie sobie postaramy.
Uciekł. Uciekł, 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 uciekł. Jest, leci na tej.
Tam poleciał. Dawaj, strzelaj.
Gdzie on kurwa jest? Widzisz go?
Za drzewem, za drzewem jest.
Tylko Marcin niech się zabuduje też trochę. Dawaj, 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 dawaj.
Uważaj, bo spadniesz, się zabijesz. Poczekaj, spokojnie, mamy czas, nie idź tak na chama.
Albo niech niżej zejdzie.
Nie się nie zabije. Z trzech jak zrobisz, to jest dobrze.
Co to
No, kurwa, pociągnął mnie.
Gdzie on w ogóle jest?
O, zastrzelił mnie, patrz.
Poleciał gdzieś.
Zastrzelił mnie, za drzewem jest.
Tam jest za drzewem.
Za tym drzewem naprzeciwko mnie, centralnie.
Marcin nie żyje.
Za tym dymem.
Dawaj.
Jest!
Dostał, jest.
Śliczne to było. Prześliczne.
On do mnie celował. <laughs> On do mnie celował.
No cudownie. Cudownie.
Bo on nie wiedział chyba, że ty... Czy chciał cię dobić może?
On chciał mnie dobić.